Spójrzmy na kolejny przykład. Tu mamy dodawanie ułamków o różnych mianownikach, czyli musimy je doprowadzić do wspólnego mianownika. Czyli tak, trójkę przepiszmy, no i zastanówmy się, co tutaj będzie wspólnym mianownikiem dla ósemki i szóstki. Czyli mogłoby być 48, ale mniejszą liczbą będzie 24. No i to będzie wspólny mianownik. Zatem 8 razy 3 to 24, czyli 3 razy 3 to będzie 9. Jak przez coś mnożymy mianownik, to przez tą samą liczbę mnożymy licznik. 6 razy 4 to 24, czyli 5 razy 4 to będzie 20. Tutaj zmienię, żebyście nie mieli wątpliwości, że też razy 4 oczywiście mnożymy. Dobra, no i teraz tak, jak mamy już wspólny mianownik, to dodajemy całości. 3 plus 1 to 4, 9 dodać 20 to 29 24. I spójrzmy teraz tylko na tą część. No bo stąd można jeszcze całość wyłączyć, bo licznik jest większy od mianownika. Czyli w 29 mieści się 1 24, zostaje mianownik, 1 razy 24 to 24, to do 29 brakuje nam 5. Czyli mamy 1 całą i 5 24, czyli łącznie tu były 4 całe, tu mamy jeszcze jedną całość, czyli moglibyśmy zapisać, że to będzie łącznie 5 całych i 5 24. No i to będzie wynik. Lecimy z podpunktem B. Tutaj mamy odejmowanie. Zauważcie, że tu mamy całość, czyli jeżeli mamy samą całość, to możemy to sobie zapisać jako 4 pierwsze. Odjąć 1 cała i 1 szósta. No i wspólnym mianownikiem dla jedynki i szóstki będzie 6. No to zapiszmy. Tu też mamy szóstkę. Jedynkę mnożymy przez 6, żeby otrzymać szóstkę. To czwórkę też mnożymy przez 6. 4 razy 6 to 24. Tutaj mieliśmy szóstkę i mamy szóstkę, czyli mianownika nie zmieniałam, czyli licznik też zostawię w spokoju. Teraz włączmy sobie jedynkę do ułamka. Mamy 24 szóste odjąć 1 razy 6 to 6 plus 1 7, czyli 7 szóstych. 24 odjąć 7 to będzie 17, czyli mamy 17 szóstych. Wyłączmy całości, czyli maksymalnie dwie szóstki mieszczą się w 17, no bo 3 razy 6 to już 18 za dużo. 2 razy 6 12, czyli do 17 brakuje nam 5, czyli mamy 2 całe i 5 oczywiście szóstych. Mamy dodawanie, trójka, piątka, czyli wspólnym mianownikiem będzie 15, czyli mamy 15 i tu też mamy 15. 3 razy 5 to 15, czyli dwójkę też mnożymy przez 5, 2 razy 5 to 10. 5 razy 3 to 15, czyli 2 razy 3 to 6. 2 plus 3 to 5, 10 plus 6, 16 piętnastych. No i można wyłączyć całości, bo mamy licznik większy od mianownika, czyli ile piętnastek się mieści w szesnastce? 1 piętnastka i zostaje nam jeszcze 1 piętnasta, no bo 1 razy 15 to 15 plus 1 16, czyli łącznie tych całych mamy 6 i zostaje nam 1 piętnasta. No i przykład kolejny. No tutaj troszkę tych przykładów jest. No ale po kolei damy sobie z tym radę. Mamy szóstkę, osiemnastkę, czyli wspólnym mianownikiem będzie 18. Czyli zapisujemy. Tu mamy 18, tu mamy 4 całe i mianownik, zauważcie, się nie zmienił, czyli licznika na pewno też nie zmienił. Tutaj 6 razy 3 to 18, czyli 5 razy 3 to 15. No i czy możemy odjąć? Możemy. 5 odjąć 4 to 1, 15 odjąć 5 to będzie 10 osiemnastych. Można to sobie jeszcze skrócić przez 2, czyli 10 na 2 to 5, 18 na 2 to 9, czyli mamy 1 całą i 5 dziewiątych. No i podpunkt E. Mamy 12, 8 i 6, czyli wspólnym mianownikiem będzie 24. No bo 24 dzieli się i przez 12, i przez 8, a także przez 6. Czyli zapiszmy ten wspólny mianownik. Dobra, mamy dwie całe i tu też 24. 12 razy 2 to 24, czyli 5 razy 2 to 10. 8 razy 3 to 24, czyli 1 razy 3 to 3. 6 razy 4 to 24, czyli 1 razy 4 to 4. No i tu mamy odejmowanie. 1 odjąć 1 to 0, czyli zostanie nam 10 odjąć 3, 7 24, dodać 2 całe i 4 24, czyli mamy 2 całe i 7 plus 4, 11 24. No i całości nie wyłączymy, niczego nie skrócimy już tutaj, to będzie nasz wynik. Teraz mam tak, 9, 6 i 3, czyli wspólnym mianownikiem będzie 18. No to zapiszmy. Dodać 2 całe, tu mamy 18, odjąć 4 całe i tu również. 9 razy 2 to 18, czyli 2 razy 2 to 4. Wpisujemy. 6 razy 3 to 18, czyli 5 razy 3 to 15.
3 razy 6 to 18, czyli 1 razy 6 to 6. Dodajmy 3 dodać 2 to 5, czyli mamy 5 całych i 4 plus 15 to będzie 19 osiemnastych. Odjąć 4 całe i 6 osiemnastych. No to całości 5 odjąć 4 to 1, 19 odjąć 6 to 13 osiemnastych. No i to będzie wynik. Nic z tym więcej tutaj nie wykombinujemy. No i dwa ostatnie podpunkty. Mamy 4, 9, 18, czyli tutaj wspólnym mianownikiem będzie 36. No bo przez 36 dzieli się 18, 9 i 4, czyli zapiszmy to sobie. Mamy 36 i tu również. No dobra, 4 razy 9 to 36, czyli 1 razy 9 to 9. 9 razy 4 to 36, czyli 5 razy 4 to 20. 18 razy 2 to 36, czyli 7 razy 2 to 14. O, zmieńmy kolor. Dobra, tu mamy 14. No to tak, dodajemy. 1 plus 2 to 3, 9 plus 20, 29 36, odjąć 1 cała i 14 36. 3 odjąć 1 to 2, 29 odjąć 14 to 15 36. No i tutaj można to sobie jeszcze skrócić przez 3. No bo 15 podzielić przez 3 to 5, a 36 podzielić przez 3 to 12, czyli mamy 2 całe i 5 dwunastych. Spójrzmy tutaj, mamy 12, 8 i 9. No to wspólnym mianownikiem będzie tak, 12 nie, 24 nie, 36, 48 też nie, 60 nie, 72 to będzie najmniejszy wspólny mianownik. Czyli mam tak, 4 i 72. Zapiszmy sobie trzykrotnie. No i teraz tak, 9 razy 8 to 72, czyli 1 razy 8 to 8. 12 razy 6 to 72, czyli 5 razy 6 to 30. 8 razy 9 to 72, czyli 1 razy 9 to będzie 9. Teraz tak, żeby tutaj wykonać odejmowanie, to musimy sobie całości włączyć, no bo 8 odjąć 32, no to niekoniecznie, nie da rady. No to włączmy to do ułamka. Mamy tak, 4 razy mianownik, czyli 4 razy 72, dodać licznik, czyli mamy 296.
72 odjąć 2 razy 72, no to wiadomo 144, dodać 30, czyli 174, 72, dodać, no i tutaj na razie to sobie zostawmy, bo najpierw to policzymy. Czyli mamy 296 odjąć 174, czyli 122, tak? Czyli 122 72, dodać 1 cała i 9 72. Mamy wspólny mianownik, czyli to dajemy liczniki, czyli mamy 1 całą i 131, bo 122 plus 9, 72. No ale tutaj jeszcze całości wyłączymy, bo zauważcie, że licznik jest większy od mianownika, czyli w 131 mieści się 1 razy 72. 1 razy 72 to 72, czyli do 131 nam brakuje 59, czyli 59, czyli mamy 59 72, czyli łącznie mamy 2 całe i 59 72.